To nie jest tylko cisza, pusty ogród, w którym nic nie boli. To nie ucieczka, ani spokój bez treści. To światło, które płonie w tobie, gdy patrzysz w lustro i widzisz siebie naprawdę. Bez masek, bez pozorów. To oddech, co szepcze. Jestem wystarczająca. To dłonie, które same się tulą, gdy serce zapomina, że jest kochane. Prawdziwe szczęście to nie aplauz tłumów, nie scena, nie brawa. To jeden moment ciszy, w którym jesteś widziana przez innych i przez siebie. I wtedy życie staje się pełne, bo już nie gonisz za tym, czego w tobie nigdy nie brakowało. Więc teraz tańcz, poczuj każdy mięsień, każdy atom, który składa się na cud twojego istnienia. Tańcz nie dla oczu świata, ale dla siebie. Bo właśnie poznałaś esencję szczęścia, a szczęście chce się poruszać, chce się śmiać, chce żyć. Tańcz, po prostu tańcz.